Futrzasta przygoda czeka. Hej, miłośnicy zwierząt i rodziny, gotowi na radosną dawkę wiedzy i zabawy? Odkryjcie świat pełen edukacji, rozrywki i relaksu. Nasze animowane zwierzaki zabiorą was w niezapomnianą przygodę. Kocia ekstraklasa wiedzy. Pięć faktów, które zaskoczą nawet największego kociego eksperta. Hej, kociarze! Gotowi na dawkę kociej wiedzy, która zwali was z nóg. Przygotujcie się na podróż po świecie futrzanych tajemnic. Zaczynamy! Czy twój kot śpi więcej niż ty pracujesz? To normalne. Koty potrafią przespać nawet szesnaście godzin dziennie. To dlatego, że w naturze są drapieżnikami, a polowanie wymaga ogromnych pokładów energii. Dlatego twój leniwy futrzak tak naprawdę oszczędza siły na kolejne harce. Koty to prawdziwi mistrzowie akrobacji. Ich zmysł równowagi jest niesamowity. Dzięki niemu potrafią spadać na cztery łapy z naprawdę dużych wysokości. Stąd wzięło się powiedzenie, że koty mają dziewięć żyć. Oto ciekawostka, która może was zaskoczyć. Koty nie czują słodkiego smaku. Ich kubki smakowe po prostu nie są do tego przystosowane. Dlatego twój kot nie podzieli się z tobą ciastem, chyba że zamiast kremu będzie tam kawałek soczystej rybki. Koty to prawdziwi mistrzowie komunikacji. Miauczenie to tylko wierzchołek góry lodowej. Używają mruczenia, syczenia, ruchów ogona, a nawet pozycji ciała, żeby wyrazić swoje emocje. Mruczenie nie zawsze oznacza zadowolenie. Czy wiedzieliście, że nos każdego kota jest unikalny, tak jak odciski palców u ludzi? To prawda. Ten mały, różowy nosek to prawdziwa wizytówka twojego futrzaka. Każdy jest inny i wyjątkowy. Koty to naprawdę fascynujące stworzenia, prawda? Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś nowego. Dziękujemy, że byliście z nami. Jeśli podobał wam się ten film, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych przygód. Do zobaczenia w następnym filmie.